To znaczy myślę, że Uzbekistan jest mało znany w Polsce jak, jako region turystyczny, przez to, że, że, że jest drogo, powiedzmy, dla Polaka.
Aha.
Ja tak, tak uważam, bo
A jak tutaj w ogóle ta wojna właśnie, która jest w tej chwili na Ukrainie, wpłynęła jakby na ten kraj? No bo tak na dobrą sprawę jest to taki kraj prorosyjski.
no my tu jesteśmy wysłani, powiedzmy, przez papieża do tego, żeby, żeby służyć tym katolikom, którzy są, dawać świadectwo.
A proszę mi powiedzieć, jak tutaj się żyje ojcu? Czy nie ma to jakichś problemów, czy, czy, no bo jesteśmy jakby nie było w kraju, gdzie jest przewagą religia islamska, islam, islamizm, tak?
No, tak, tak.
Dzień dobry, nazywam się Wojciech Goduński, witam na moim kanale Kopalnia Sukcesu. Dziś moim gościem jest ksiądz Stanisław Rochowiak.
Tak jest.
Witam księdza, szczęść Boże.
Bardzo miło, szczęść Boże, szczęść Boże.
Jesteśmy w Uzbekistanie, w Bucharze. Ksiądz jest tutaj na stałe od ponad dwudziestu lat praktycznie, z małą przerwą. Chciałbym z księdzem porozmawiać, jak wygląda tutaj życie, jak wygląda, jak, jak w ogóle ksiądz tutaj dotarł, jak, jak to się stało, jak wygląda historia jakby księdza tutaj w tym kraju.
No ja przyjechałem do Uzbekistanu w dwutysięcznym roku, w październiku, do pracy w parafii w Taszkencie. Jestem franciszkaninem konwentualnym, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku papież Jan Paweł drugi oddał Uzbekistan pod opiekę franciszkanom z Polski i dlatego myśmy tutaj przyjechali, żeby troszczyć się o Kościół, o rozwój Kościoła.
Mhm.
Wtedy były tylko parafie w Ferganie, w Taszkencie i w Samarkandzie i wszystkie te parafie były obsługiwane przez franciszkanów z Krakowa. I no,
Ilu tutaj księży było w tamtym czasie?
był czas, że było nas gdzieś piętnastu, szesnastu w całym Uzbekistanie.
Mhm. I jaka wtedy była Polonia w ogóle?
No, Poloni-, Polonia była dosyć spora w, w Taszkencie i w Samarkandzie. To były dwa takie miasta, gdzie, gdzie byli jeszcze Polacy, którzy mieli po-, polskie pochodzenie.
Mhm.
Ja mówię o miejscowej Polonii, bo w, w tym w czasie tych powiedzmy dwudziestu lat to też prze-, przewinęło się przez Uzbekistan dużo Polaków, którzy tutaj przy-, pracowali.
Tak.
Była fir-, firma Budimex, przez kilkanaście lat.
No to znana firma duża.
Firma ta budowała i hotele w Uzbekistanie, w Bucharze robili remont generalny ho-, hotelu Buchara, a przede wszystkim oni odre-, odremontowali osiemnaście cmentarzy, y, Polaków, którzy zmarli w Uzbekistanie w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym, tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku.
Mhm.
To byli ci Polacy, którzy dotarli tutaj, aby włączyć się do armii Andersa z Sybiru, którzy przyszli.
Mhm.
Więc jest w Uzbekistanie obecnie osiemnaście cmentarzy, ale jeszcze mają być nowe otwierane.
Mhm.
Tak samo w Bucharze w kwietniu u nas tutaj w parafii były panie z I P N-u z Warszawy. Okazuje się, że i w Bucharze jest taki cmentarz zapomniany Polaków. Tak samo obok Buchary są dwa miejsca, gdzie, gdzie są te cmentarze zapomniane. I tak samo w, taka jest miejscowość sto dwadzieścia kilometrów stąd. Obecnie to się nazywa to miasto Nawoi, a w czterdziestym drugim roku to nazywało się Karmana.
Mhm.
I tam, tam był jakby taki sztab, stamtąd już Polacy wyjechali do, do Iranu.
A kto opiekuje się obecnie tymi cmentarzami?
No, ta firma Budimex ma tu przedstawicielstwo i, i przy każdym tym cmentarzu jest miejscowy stróż, który, który dba o, o, o te cmentarze.
Mhm. Jasne. Jak ojciec tutaj przyjechał dwadzieścia parę lat temu, jak tutaj wyglądało życie? No bo ile było tych Polaków? Bo żeśmy tutaj nie sprecyzowali, czy, czy ojciec pamięta, ile, jaka to była ilość? Czy to było pięćset osób, czy tysiąc osób?
Nie, nie, to...
Bo tutaj...
Te organizacje polonijne już wtedy były bardzo, bardzo skromne, bardzo małe.
Mhm.
I myśmy przyjechali tutaj do pracy, no, dla kościoła, więc w każdym mieście, no, tam gdzie był kościół, no to, to pracowaliśmy w tym kościele, a tam gdzie go nie było, no, to budowaliśmy. Ja budowałem kościół w Urgenczu. W Urgenczu urodziła się Anna German.
Mhm. Tak.
I, i tam od, od, o, o, budowałem kościół i parafię, otwierałem, no a, ale Polaków to tam właściwie nie było. Były, były trzy panie, które miały polskie pochodzenie, to znaczy była pani, która, której mama była z Winnicy, z Ukrainy, potem była, była pani z Żytomierza, nie, nie mówiła po polsku, ale pięknie śpiewała polskie piosenki, tyle pamiętała.
Jasne.
I jest do dzisiaj taka pani Franciszka Solecka, ona pochodzi spod Żytomierza i, I ona przyszła do kościoła w dwa tysiące piątym roku, przez przypadek się dowiedziała i przyszła sprawdzić Wielki Piątek, czy to jest kościół katolicki.
Mhm.
No i, i w tym sposobem jakby cała jej rodzina też przyszła do kościoła, ale, no ale już wielu członków jej rodziny mieszka w Polsce teraz.
Jasne. A czemu tak się dzieje? No jeszcze wczoraj byłem w Taszkencie, widziałem zdjęcia Polonii, no i tak rozmawiałem z ludźmi, którzy, którzy pokazywali mi na tych zdjęciach, ten już mieszka w Polsce, ten już mieszka w Polsce, ten już mieszka w Polsce. Dlaczego ten kraj tak się wysiedla z Polaków?
No, Uzbekistan, ja myślę, że, że wysiedla się nie tylko z Polaków, ale wysiedla się z tych ludzi, którzy nie mają narodowości, powiedzmy, uzbeckiej czy tadżyckiej, bo Uzbekistan sam sobie jest też podzielony, że Buchara na przykład, Samarkanda to w większości jest ludność narodowości tadżyckiej, Taszkent, Fergana, Uzbecy, Urgencz to jest Chorezm, tam oni też uważają się jak, jakby już taki od, od, oddzielny naród, język zupełnie inny niżeli uzbecki, więc, więc wyjeżdżają ci, ci, którzy mają pochodzenie powiedzmy rosyjskie, polskie, niemieckie, europejskie, no szukają lepszego życia.
Przepraszam. Mhm. Mhm. No teoretycznie jak tutaj przyjeżdża się na takie wczasy, to, to jest taki kierunek w ogóle mało popularny wśród turystów. Mało tutaj ludzi z Polski przyjeżdża, przyjeżdżają tacy backpackerzy, którzy są, którzy są z, ciekawi świata, bym tak powiedział, i tutaj odwiedzają ten rejon świata, ale tak jak ja przyjechałem to jako turysta, tak na dobrą sprawę bardzo mnie zaciekawił ten rejon świata. Jest ciepło, jest bardzo tanio, no jest tak na dobrą sprawę przyjemnie, można sobie wziąć jakiś hotel, z, nie wiem, nawet z basenem, można pojechać na jakieś fajne jezioro. Jest przyjemnie. Dlaczego tutaj ludzie nie przyjeżdżają? Dlaczego, dlaczego tak naprawdę nie ma takiej turystyki? Dlaczego? No, to takie podstawowe na razie pytania.
To znaczy myślę, że Uzbekistan jest mało znany w Polsce jak, jako region turystyczny, przez to, że, że, że jest drogo powiedzmy dla Polaka.
Aha.
Ja tak, tak uważam, bo, bo powiedzmy sam przelot obecnie tam i z powrotem to jest ponad cztery tysiące złotych, o ile się nie, około czterech tysięcy.
No około czterech tysięcy, tak.
No.
Nie ma lotów bezpośrednich.
Tak, nie ma lotów bezpośrednich. Tak samo tutaj jak ktoś organizuje sobie przez firmę, no to jednak to drogo wyjdzie takie, takie wakacje powiedzmy dziesięciodniowe w Uzbekistanie.
Mhm.
I Uzbekistan powiedzmy no nie ma jakby takich atrakcji, takich e, dla turysty, który chce wypoczywać.
Czyli morze, plaża.
Tak, morze, plaża, jakieś tam jeziora. No jeziora są, ale, ale to nie są zago, zago, zagospodarowane.
Są jakieś jeziorka małe.
Jest takim powiedzmy krajem dla turystów, którzy chcą coś się dowiedzieć o Samarkandzie, Bucharze, o tej cywilizacji powiedzmy islamskiej.
Mhm.
Więc zobaczyć trochę taki, taki inny, inny świat. No ale, no ale to tak jak mi się wydaje, że tacy turyści to przyjeżdżają tutaj jeden raz w życiu i już potem nie, nie, przyje-, nie wracają.
Tak może być, może tak być, że to jest jednorazowy kierunek.
No. Że, że to nie jest ta, taki kraj.
No ale samo życie dla ludzi tac-, takich, którzy tutaj mieszkają. Jak, jak tutaj jest? Drogo, jak ludzie zarabiają? Ile kosztuje takie, nie wiem, wynajęcie mieszkania, życie?
No to jest taki kraj, myślę, trochę takich wielkich kontrastów, że, że są ludzie, którzy z-, bardzo mało zarabiają. Emeryt przeciętny, powiedzmy, dostanie na miesiąc około sześćdziesięciu dolarów. No więc, e, a są ludzie, którzy, no myślę, którzy nie wiedzą, co robi, co robić z pieniędzmi.
sześćdziesiąt dolarów, tak żeby mieć obrazowo, jakie tutaj są ceny. Ile kosztuje litr paliwa?
No litr paliwa kosztuje, powiedzmy, za dwa, za dwa dolary można kupić trzy litry. O, za dwa, tak, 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 tak.
Jasne. No to czyli nie jest, nie jest tanio dla tych ludzi, co tutaj są na emeryturce, powiedzmy.
Tak. No. Z tym, że uzbeckie rodziny są dużymi rodzinami, oni mają po kilkoro dzieci, więc wiadomo, ludzie młodzi starają się zarobić i, i dbają o swoich rodziców i, i trzymią się, powiedzmy, rodzinami. Więc to nie jest tak, że, że człowiek jakoś jest tam zostawiony sam sobie. Tak samo i te, tak, tak, są komitety dzielnicowe, które no, patrzą, co się w dzielnicy dzieje.
Czyli trzymają się w takich klanach, pomagają sobie.
Jak komuś jakaś pomoc potrzebna, też jest jakaś tam, powiedzmy, myślę, symboliczna pomoc od, od państwa, ale w większości jest jednak taka solidarność międzyludzka. Nawet taki zwykły pogrzeb, powiedzmy, jak, jak ktoś umrze, to, to nie ma problemu, bo wszyscy sąsiedzi, wszyscy znajomi no, czują się w obowiązku do tego, żeby, żeby zrobić pogrzeb, żeby mhm.
Żeby pomagać.
pochować człowieka. Także, także to jest.
A czemu tutaj na przykład, może ksiądz się nie będzie orientował, czemu na przykład nie pojawiają się tutaj polskie firmy, żeby robić jakieś biznesy? Zawsze gdzie, tam, gdzie jest mało Polonii, też otwierają się jakieś luki, tak? Nie wiem, biura turystyczne i tak dalej, które by mogły zapoczątkować jakby turystykę, wyciągnąć tutaj ludzi, zaciekawić jakby tym rejonem.
To znaczy do dwa tysiące dwudziestego roku, jeżeli chodzi o turystykę, to sami żeśmy zauważali, że z każdym rokiem przyjeżdża coraz więcej Polaków.
Mhm.
Były już zorganizowane grupy y, turystyczne. Jest taka firma Kresy w Warszawie bodajże, więc przyjeżdżały te grupy, ale potem przyszedł czas pandemii, więc, więc to się jakby ucięło. To tak samo wojna w Ukrainie spowodowała, że, że Przylot do Uzbekistanu właściwie to jest tylko przez obecnie przez Istambuł, no można przez Dubaj czy przez Rygę, ale, ale w większości jednak przez, przez Istambuł i te rejsy są stosunkowo drogie, więc ceny poszły do góry.
Tak, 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 tylko te dwa kierunki lotu. Mhm. A jak tutaj w ogóle ta wojna właśnie, która jest w tej chwili na Ukrainie, wpłynęła jakby na ten kraj? No bo tak, na dobrą sprawę jest to taki kraj prorosyjski, porosyjski bym powiedział, po, porosyjski, może nie prorosyjski. E, czy tutaj zaczął, zaczął się napływ Rosjan, e, ludzi z Ukrainy?
To znaczy, no powiedzmy, słyszałem, że, że przyjechało około stu tysięcy Rosjan, ale myślę, że to są tylko takie przyjazdy tam na jakiś czas.
Mhm. A ile ludzi mieszka obecnie w Uzbekistanie?
W Uzbekistanie obecnie mieszka trzydzieści pięć i pół miliona.
Jaka to jest populacja? Czyli podobnie, podobnej wielkości kraj jak Polska, troszeczkę mniejszy.
Do, no, z tym, że do końca roku będzie ich trzydzieści sześć milionów. Oni mają przyrost roczny około sześciuset tysięcy mieszkańców.
Mhm. Wielodzietne rodziny.
Tak, tak, więc jak ja przyjechałem dwadzieścia dwa lata temu do Uzbekistanu, Uzbekistan liczył dwadzieścia osiem milionów mieszkańców, teraz liczy trzydzieści sześć milionów.
Czyli się nie wysiedla, wręcz się zasiedla.
Śre-, tak, średnia wieku jest, przypuszczam, że mniej niż dwadzieścia dziewięć lat. Kiedyś, kiedyś kilka lat temu było dwadzieścia dziewięć i pół roku średnia wieku mieszkańców.
Mhm. Mhm.
W Polsce przypuszczam, że już jest pięćdziesiąt lat.
No tak. A proszę mi powiedzieć, jak to w ogóle wygląda edukacja? Czy tej szkoła jest obowiązkowa? Czy muszą dzieciaki chodzić do szkoły? Czy trzeba, ich, czy trzeba dzieci posyłać do przedszkola? Studia jak wyglądają?
No tak, no to, to wiadomo, to jest kraj, była Republika Radziecka, więc, więc ta edukacja z, no, została w tym, w tym systemie z tamtych czasów.
Mhm.
Z tym, że Uzbekistan pozmieniał troszeczkę szkoły. Można chodzić do szkoły, która trwa jedenaście lat, a można zakończyć szkołę po ósmej klasie i iść do koledżu.
Mhm. Czyli prywatny college już jest, tak czy nie?
Tak, nie, nie, no już nie jest obowiązkowy.
Czy to też jest państwo? Mhm.
A, a tak samo, tak samo no, są uniwersytety, z tym, że nauka jest, powiedzmy, bardzo droga, bo, bo tych miejsc, powiedzmy, budżetowych, które są bezpłatne, jest bardzo mało, a, a studentów bodajże w tym roku jest ponad milion chętnych do studiowania.
Mhm. Czyli chcą się rozwijać ludzie, chcą...
Na pierwszy rok, je, kto, kto chce, więc no milion młodych ludzi, no ja nie wiem, ile w Polsce jest studentów wszystkich, a tu na pierwszy rok milion osób chce się dostać.
Nie mam pojęcia. No ale to jest dużo, to jest naprawdę dużo.
Więc to na pewno jest, jest wyzwanie dla państwa.
Mhm.
Uzbekistan Obecnie ma łaciński alfabet, chociaż większość prasy jeszcze jest w cyrylicy drukowana.
Mhm.
Starsze pokolenie nie zna łacińskiego alfabetu. Młodsze pokolenie, już te pierwsze klasy, powiedzmy, nie znają cyrylicy. To też jest pro-, to te,
Ja mam wrażenie, że tutaj bez cyrylicy się nic nie załatwia. Ja po prostu gdzieś tam jak jakąś nawigację próbuję wbijać, taksówkę jakąś tu zamówić, no to po prostu też się gubię, bo miałem ten język rosyjski w szkole podstawowej, wiele lat było przerwy, ledwo dukam w ogóle po rosyjsku i tutaj jest wszystko praktycznie po, po, po w cyrylicy, także dla mnie jest to duży problem.
to tak. No, no. Tak, no jest problem, jest problem, ale, ale ten problem kiedyś zniknie tutaj, no bo wiadomo, że młode pokolenie wchodzi i, i, i z każdym rokiem jest coraz więcej tych, którzy, którzy znają język, znają, znają cyrylicę.
Po angielsku.
Język angielski też, też stosunkowo dużo ludzi zna. Poza tym Uz-, Uzbecy no, są narodem, gdzie jednak większość społeczeństwa jeszcze mówi po rosyjsku, mówią po uzbecku, no bo to jest Uzbekistan, ale też jest podzielony na rejony, więc ta, tak jak już mówiłem, że w każdym rejonie mówią w swoim języku. Buchara mówi w języku tadżyckim, Samarkanda też po tadżycku, Urgencz mówi po, w dialekcie chorezmskim.
Mhm. Mhm.
Więc mają taką od dzieciństwa zdolność językową, że, że ba-, łatwo się im uczyć języku.
No ale są tutaj tacy ludzie, z którymi się po rosyjsku nie dogadamy?
Można spotkać, można.
Można, ale to są jakieś małe miejscowości pewnie.
No niekoniecznie, bo obecnie bardzo dużo ludzi z, jednak z, z wiosek przeniosło się do miast. Od czterech lat jest ogromny rozwój Uzbekistanu, jeżeli chodzi o miasta, no w ogóle o, o, o całą infrastrukturę, więc są nowe dzielnice budowane, nowe miasta i, i obecnie w miastach mieszka o jeden milion więcej mieszkańców niż w wioskach.
Mhm.
To wczoraj czytałem, tak.
Jasne.
Czyli jak podzielić trzydzieści sześć milionów na, na pół, no to gdzieś w miastach szesnaście milionów, nie, no trzynaście, trzynaście, a w wioskach dwanaście.
Nie, nie, nie.
No. Więc, więc ci, którzy przychodzą z wiosek, no to, to nie znają jednak rosyjskiego.
Jasne. A czym ten rozwój jest spowodowany? Czy to jest jakiś napływ kapitału zachodniego? Jakieś duże firmy się pojawiają zachodnie, które tutaj zaczynają inwestować?
No to jest, dla mnie, ja za bardzo się tym nie interesuję, no bo, bo ja jest, jestem tutaj od czegoś innego.
Mhm.
No jest to, jest to taka, myślę, jakaś tam tajemnica, że po, po tym jak zmienił się prezydent, po śmierci prezydenta Karimowa w, w, tysiąc, w dwa tysiące szesnastym roku przyszedł nowy prezydent, no i zaczęła się jakby nowa polityka odnośnie rozwoju Uzbekistanu.
Oczywiście.
Myślę, że to są jakieś kredyty i, i No, Uzbekistan sam w sobie, powiedzmy, no, jest bogaty w gaz i, i jak, jakieś tam, myślę, małe pokłady ropy naftowej, złoto mają, to myślę, że to jest największy jakby dochód właśnie ze złota, to w tym mieście Nawai, tam gdzie właśnie są te polskie cmentarze, sto dwadzieścia kilometrów od Buchary jest tam kombinat, który, który się zajmuje wydobyciem właśnie przy okazji właśnie, bo tam różne inne uran, różne inne rzeczy, ale, ale i to, to, to złoto.
Mhm.
Ale myślę, że, że tu jednak są jakieś duże kredyty i, i też myślę, że przyciągają z zagranicy inne firmy. Korea Południowa bardzo dużo inwestuje w Uzbekistanie, no, Turcja, i również kraje arabskie.
Mhm. No teoretycznie powinni tutaj inwestować, bo jest bardzo tania siła robocza. Jak ludzie zarabiają po osiemdziesiąt dolarów, no to to jest raj w zasadzie dla tych firm zachodnich, gdzie praca w tej chwili w Europie kosztuje bardzo dużo, pracownik kosztuje bardzo dużo, brakuje pracowników.
Tak, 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 tak.
No myślę, że ten kraj się będzie bardzo mocno rozwijał.
No na pewno przez to, że, że idzie taki duży rozwój Uzbekistanu, to też są miejsca pracy. No bo tych, tych ludzi jednak jest sporo, jak, jak tak weźmiemy statystycznie, no że, że każdego roku gdzieś około sześćset tysięcy ludzi kończy osiemnaście lat, czy sześćset tysięcy ludzi potrzebuje pracę, no to jest, jest problem.
Mhm.
To nie jest wymiana, tylko trzeba dać każdego roku, więc jest problem z pracą i dlatego dużo Uzbeków wyjeżdża do, do pracy sezonowo, czy też na stałe wyjeżdżają. Z tym, że jako, jako naród, no to Uzbecy są bardzo pracowici.
Mhm. Mają troszeczkę inną mentalność niż, niż Europejczycy, no ale faktycznie...
No oni, oni tu w Azji Środkowej to jest jeden, jedyny naród y, rolniczy, bo wszystkie y, dookoła to są koczownicze, więc, więc oni jakby mają to we krwi tak, praca na roli, y, mieć dom, zagospodarować się i więc, więc oni i, i to tak od, od, od dziecka powiedzmy już mają wpojone, że, że to muszę mieć, o to muszę się postarać, dom, rodzinę zabezpieczyć.
Mhm. Jasne. Stacjonarnie. Mhm.
Nie takie życie na luzie koczownika.
Jasne, koczownicze. A jak tutaj na co dzień wygląda życie chrześcijan?
<laughs>
Dużo jest chrześcijan w tej chwili?
No chrześcijan jest w całym państwie, wszystkich chrześcijan, ja myślę około może miliona mieszkańców.
Mhm, no, czyli niedużo.
Tak. Największa jest, jest cerkiew prawosławna, no bo wiadomo, że cerkiew tutaj jest od połowy dziewiętnastego wieku
Mhm. No tak, tak, tak. No bo to też.
I w większości Rosjanie. Ale są też i kościoły protestanckie. No, no, nasz kościół katolicki jest obecnie w, pięć, w, pięć, w pięciu miastach obecny. Obec, obecnie otwieramy jeszcze jedną parafię w Angrenie koło Taszkentu, no ale to są małe wspólnoty.
Mhm. No, a katolików ilu może, ilu może być?
Tu w całym państwie no my liczymy gdzieś tak, takich czynnych katolików, których znamy, no to w całym Uzbekistanie pięćset osób.
No to naprawdę bardzo mało.
No, no, to jest mało.
A proszę mi powiedzieć, jak tutaj się żyje ojcu? Czy nie ma to jakichś problemów, czy, czy, no bo jesteśmy jakby nie było w kraju, gdzie jest przewagą religia islamska, islam, islamizm, tak?
No, tak, tak.
Islam.
No, islam jest, tak. No, islam od, od tych właśnie czterech lat tak widzimy ożywienie, rozwój islamu.
Mhm.
Budowane są meczety na potęgę, rosną jak grzyby.
Mhm.
I tak samo jest ta jakby taka, myślę, że wpajana mentalność trochę przez środki masowego przekazu, przez szkołę, w takim stylu, że, że Uzbek to muzułmanin. Ta, takie jest moje wrażenie, więc, więc a Uzbecy czują się patriotami, tak powiedzmy, za, za swoją ojczyznę, więc, więc to jest taki, taki też trend, że, że meczety są, można powiedzieć, z każdym dniem coraz bardziej pełne.
Mhm.
To są w Taszkencie na przykład na, na koniec Ramadanu, to tam ulicę trzeba zamykać, bo w meczetach jest setki tysięcy mężczyzn.
Ale ksiądz nigdy nie miał jakichś problemów z tego tytułu, że ksiądz jest tej księdze, bo pewnie jest ksiądz tej osobą publicznie znaną w takim mieście.
Nie, nie, nie. Tak, tak. To znaczy czasem jakieś rozmowy, jakieś pytania.
Ale dochodzi do jakiejś agresji, nie dochodzi do jakiejś agresji słownej chociażby?
Nie, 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 nie. Nie, nie spotkałem się z czymś takim. Myślę, że to też jest jakiś wpływ tego, że my jesteśmy na jedwabnym szlaku i, i jednak tutaj od, od tych y, tysięcy lat jednak szły y, karawany i ludzie, którzy wyznawali różną wiarę.
Mhm.
I, i Uzbekistan, powiedzmy, Jeżeli chodzi o, o nasz zakon franciszkański, no to, no to pierwszy Europejczyk to był właśnie Benedykt Polak, który dotarł do, do, tu do Azji Środkowej. To, to jest połowa trzynastego wieku, kiedy papież Innocenty czwarty wysłał misję do Chana mongolskiego, a, a żeby zatrzymać najazdy Mongołów na Europę.
Mhm.
I właśnie Benedykt Polak i, i, i Jan Carpini, to Włoch, oni, oni szli przez tę ziemię. Potem już, już za sto lat myśmy mieli w Urgenczu klasztor franciszkański. To, to jest, obecnie ten Urgencz jest, ta miejscowość jest na terenie Turkmenistanu.
Mhm.
Tam był klasztor, no ale zosta- bracia zostali zamordowani. I tak samo w Kazachstanie był, był klasztor franciszkański, więc było chrześcijaństwo tutaj. U Buchara w do czternastego wieku była chrześcijańska, miała władców chrześcijańskich. To byli Nestor, Nestorianie.
Czyli są przyzwyczajeni do tego.
Nie, nie są przyzwyczajeni, no bo od, od czternastego wieku powiedzmy zlikwidowano chrześcijaństwo i, i, i obecnie nawet no, to jest taki jakiś, nie wiem, problem, że nie mówią o przeszłości chrześcijańskiej w szkołach czy, czy w historii jakby się nie wspomina chrześcijaństwa. W muzeum się nie znajdzie jakichś pamiątek chrześcijańskich, mimo że, że te pamiątki były, jak był, były czasy komunizmu, w, muze- w, w muzeach, <laughs> powiedzmy, ateizmu były różne ślady chrześcijańskie, krzyże czy monety chrześcijańskie wydawane przez tutejszych władców.
Jasne, zlikwidowali, zacierają historię troszkę.
No, wystarczy powiedzieć, że niedaleko stąd, pięćset kilometrów od Buchary, jest kościół, to jest teren Turkmenistanu, kościół z pierwszego wieku, w pierwszym wieku.
Mhm.
W Europie mamy kościół dopiero czwarty wiek, bo do, czwarte, do czwartego wieku nie wolno było wyznawać chrześcijaństwa.
Mhm.
A w takim mieście Merw, Merw w Turkmenistanie, tam jest odkryty kościół, który był wybudowany w pierwszym wieku.
No to naprawdę kawał historii.
Tak, tak.
Ale tutaj ksiądz nie ma za zadanie pozyskiwać kolejnych katolików.
Nie, no,
Nie ma czegoś takiego, jak kiedyś jeździły misje gdzieś tam do Afryki, żeby pozyskiwać katolików kolejnych.
no na, na pewno to tak nie jest teraz. No my tu jesteśmy wysłani, powiedzmy, przez papieża do tego, żeby, żeby służyć tym katolikom, którzy są, dawać świadectwo. Tak samo no, jest dużo turystów z różnych państw, z Francji, z Niemiec, z Włoch, no, z całego świata i, i oni też przychodzą do kościoła.
Mhm.
No a jest tak, taka reguła niezatwierdzona świętego Franciszka z Asyżu. On, on tam mówi do braci, którzy chcą iść do muzułmanów, że tam mają Przede wszystkim dawać świadectwo swoim życiem, a jak jest możliwość, to, to też właśnie świadczyć słowem. I my możemy tylko tu ewangelizować na terenie parafii. Nie, nie, nie ma możliwości, żeby, żeby coś robić.
Żeby wyjść i kogoś przekonywać do religii naszej.
Tak, żeby jakieś tam koncerty organizować w mieście chrześcijańskie, coś takiego, bo to jest zakazane w konstytucji jako prozelityzm.
Rozumiem. A ksiądz jest tutaj całkowicie sam, czy tutaj przyjechała z księdzem mama, ktoś z rodziny, ktoś, nie wiem, brat jakiś?
No i ja należę do zakonu franciszkanów, więc misja nasza jest misją zakonu, a jako zakonnicy no, powinniśmy żyć po trzech.
No tak.
Z tym, że no, akurat w Uzbekistanie tylko w Taszkencie mamy wspólnotę, gdzie jest trzech braci i, i biskup jako czwarty, a tak w pozostałych wspólnotach jest nas po dwóch.
Rozumiem.
Ja jestem w Bucharze z bratem, który pochodzi z, z Chorzowa. dwadzieścia lat pracował w Hucie Batory. Może ktoś z jego kolegów e, usłyszy ten program. Bra, brat Adrian, tak.
I podobno wcale mu tu nie jest gorąco.
No, pracował dwadzieścia lat przy, przy, przy piecu tysiąc pięćset stopni, więc, więc tutaj mamy najwyżej pięćdziesiąt w cieniu.
No tak, tutaj się ochładza wręcz.
czterdzieści siedem, czterdzieści osiem. Także no, dziękuję.
Bardzo dziękuję ojcu za dzisiejszy wywiad.
Bardzo dziękuję, bardzo miło.
Dziękuję, że ksiądz zgodził się być w, w dzisiejszym odcinku.
Szczęść Boże.
Jeżeli, jeżeli dzisiejszy odcinek się Państwu spodobał, bardzo proszę o wciśnięcie pod filmem ikonki subskrybuj oraz zostawienie łapki w górę. Koniecznie proszę również o udostępnienie ten, tego materiału, żeby miał jeszcze większy zasięg. No, mam nadzieję, że przybliżyliśmy troszeczkę Państwu życie tutaj w Uzbekistanie. Dziękujemy pięknie i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, szczęść Boże.
Pozdrawiamy.